Okej, zaraz pokażę, w jaki sposób można wykorzystać skilla Camellyi, żeby się przemieszczać horyzontalnie. Co potrzebujemy? Na pewno pomocny będzie oczywiście hack i na przykład Dreamless, taki skill, który odnawia staminę w trakcie używania. I z miejsc, jeżeli ktoś dopiero zaczyna trenować, to fajnym takim punktem jest choćby Frosting Harbor. Można się fajnie przemieścić do Mount Firmament z tego miejsca. Polecam się z tego, ale ja zacznę niżej, żeby pokazać wyraźnie, że też można wspinać się wertykalnie. Chociaż to troszeczkę dłużej trwa, jeżeli się chodzi o wspinanie. Dobra, co warto wiedzieć? Ma dwa tryby, białe włosy i czerwonowłosy Camellya. Tylko z tym, że będąc w trybie czerwonowłosym, po jakichś siedmiu sekundach zaczyna nam spadać stamina, jak jesteśmy w trybie huśtawki. Nie spada nam dużo, ale spada. I co w tym trybie najlepiej zrobić? Zasadniczo, żeby się nauczyć tego, trzeba po, po pierwsze właśnie nauczyć się dobrze, optymalnie przeskakiwać pomiędzy trybami. W momencie, kiedy jesteśmy na huśtawce, najlepszym rozwiązaniem jest kliknięcie spacji. Wtedy przełączamy się na tryb biały i prawie natychmiast przełączamy się z powrotem na czerwony. Wtedy ten znacznik staminy staje z powrotem. I tak w kółko po prostu. Po dziesięciu zmianach skilla dostajemy z powrotem wybuch, który w znacznym stopniu regeneruje naszą energię. Także jak teraz go użyję, można łatwo zauważyć, że ten paseczek troszeczkę się podniósł do góry, co w praktyce umożliwia nam w nieskończoność używanie tego komba. Hmm, także skaczemy, jak ma czerwone włosy, zmieniamy się z powrotem w czerwone. Jak mamy haka, to też możemy użyć, czemu nie, skilla, możemy, jak mamy za dużo staminy, nawet korzystać albo z glidingu, albo po, pohuśtać się na jej pnączu. Jak mamy skilla, to możemy załadować easy z powrotem trochę staminę. Jak dostaniemy z powrotem wybuch, to też skorzystamy, żeby załadować staminę i kontynuujemy. No i w ten sposób można z łatwością przemierzyć choćby dostać się Frosting Harbor do Mount Firmament, przemierzać właśnie tego typu duże zbiorniki wodne albo wysokości. Takim sposobem Camellya udowadnia ponownie, że jest najlepszą postacią w grze.
I never felt like so miserable. I never felt like thinking this will last forever.